Ja lecę, pa. No elko. Jest 12 600, no ale bardzo bym chciał dobić 12 700 na tym live'ie. Damy radę dobić 12 700 na live'ie, bo YouTube mi cofnął 40 subów. Normalnie by było tak 16 tysięcy, 16 680 subów, nie? A tak to mamy 16 tysięcy tego. Ej, bo będę teraz udawał youtuberów, nie? Będę teraz udawał youtuberów, a wy zrobimy taką zabawę, że ja udaję jakiegoś youtubera, na przykład, który ma odcinek bądź live i wy musicie zgadnąć, co to jest za youtuber, nie? W sensie niektórzy będą mniej znani, więc może być też edycja taka hardkorowa, wiecie. Okej. Meta już to jest, słuchajcie, meta. Myślę, jak to teraz przejść korzystnie. Dobra, dobra, dobra. Meta, kurczę, tam była. Dobra, więc zgadujcie teraz. Dobra, moi drodzy. Więc tak, już, już gramy. <laughs> Musicie dobić 300 likę, bo jak dobijecie 300 likę, to będę się bardzo cieszył. I zostawcie również suba na kanale i dobra. Idziemy na BlockStarPlanet. BlockStarPlanet. I dobra, nie no, zgadujcie, kto to jest, bo no zobaczymy, no taki mało znany youtuber, bardzo znany. No Misia tutaj bardzo blisko jesteś, bo to jest w sumie osoba, która ten, więc widzę, że tutaj tylko Misia była tak blisko. Czy ktoś jeszcze? Misia, Marcin też. Misia i Marcin byli bardzo, bardzo blisko. Dobra, robimy, słuchajcie, kolejny ten. Kolejne zgadywańsko, co to za youtuber, co to udaje za youtubera, więc dobra. Tak. Dobra, ziomeczki, lecimy sobie na tego parkura. Dobra, wbijam sobie. Ziomeczki, zostawcie suba na kanale, będzie mi wtedy mega miło. Dobra, lecimy sobie oczywiście z tym prosem. Ej, może zadzwonimy do Stalking. Zizi Zu dobrze. Zizi zgadła. Kamlox, Kamlox, Kamlox. Dobrze, dobrze, zgadliście. Zgadliście, ziomeczki, dobra. <laughs> Udajemy teraz kolejną osobę. Więc zgadujcie teraz. Okej. Więc przechodzimy sobie tego parkura. Ogólnie wydaje mi się, że będzie on spoczko. Dodaj za 3 złote, dodaj za 3 złote, tak. Więc lecimy sobie tutaj. Teraz tutaj sobie przejdziemy do tego parkura. Bardzo mi się on podoba. Jest taki fajny, żółty i ogólnie mega ciekawy. Mega ciekawy jest ten parkour. Bardzo mi się podoba. I zgadła Wiktoria Mendrala, bo to był ten. Bo to była Nastix, więc Wiktoria Mendrala zgadłaś, gratulacje. Dobra, kolejna osoba, udaję kolejnego youtubera, a wy musicie zgadnąć, więc na chwilę stop. Co to za nuta leci w tle? Czekajcie, wyciszymy ją, bo jakaś dziwna nuta. A co to za nutka jakaś dziwna?
A Frozen 2, dobra. Też mi się tak wydawało. Dobra, kolejna osoba, kolejna osoba. Dobra, słuchajcie, więc bardzo was proszę, bardzo was proszę, dobijemy tutaj 16 700 subów i będzie bardzo miło, gdy dobijemy do 16 200, znaczy 13 tysięcy, znaczy 12 700. Więc dobijemy, słuchajcie, 12 700, wierzę w was, moi drodzy, wierzę w waszą moc. I tak, dobra, lecimy sobie z tym parkurkiem i teraz tutaj, tutaj, nie podam niku mojego prywatnego konta, nie podam. Nie podaję mojego niku, więc no nie piszcie też, bo wiecie, to jest takie, no troszkę słabe zachowanie. <laughs> Dobra, zgadliście, to był Mikalo, tak. <laughs> To był Mikalo. Aha, ja udawałem Mikalo, a ktoś dał mu suba. No czemu? No ej, to jest takie chamskie. Jak ktoś daje mu suba, bo mi jest bardzo przykro. Nie dość, że mi YouTube jeszcze cofa suby, to ten, ale dobra. Ech, słabo, słabo. Dobra, słuchajcie, robimy losowanie. Robimy losowanie na prezent. Duży prezent. I zasada to zasubowanie mojego kanału i zostawienie łapy. Teraz nikogo nie udaję, jakby co. Bo mamy loso, nie? Hasło losowania to duży prezent. Zasada to łapka w górę i sub tutaj. I jeszcze zafollowowanie mnie na Instagramie. Ten, kto nie ma Instagrama, to niestety nie może wziąć udziału w losowaniu, ale zasada to zafollowowanie mnie na Instagramie, bo ta osoba, którą wylosuję, to sprawdzę, czy subuje kanał i musi mi podać swój nick z Instagrama, bo sprawdzę, czy mnie followuje. Więc piszemy duży prezent, ale zasada to followowanie mnie na Instagramie oraz subowanie mojego kanału oraz łapa w górę. Dobra. Ziomeczki, ale akcja. Otwieram okno, tam 1000